Kobra robi kolację, czyli gołąbki z ziemniakami. Widzicie? Doprawia. No jeszcze to wszystko trzeba ten. Tu widzicie, jaki ładny ten. A tu ziemniaki. Surówka.
Kocie, kurwa, nie kręć mi się.
A tu nasz Rambo. Kogo tam widzisz, mały? A, miał, miał. Widzicie? Wszystko jest. Ten. Mam dla was niespodziankę. Mogę wam pokazać. Jak ktoś ten nie widział, o co chodzi, to mówiłem już na jakimś którymś filmiku. To jest stary tatuaż, a to jest nowy, bo to widać. Świeży. Mówiłem ostatnio, że będę robił tatuaż. I mam. Widzicie? Pluję na was totalnie. I taka jest prawda. Na, na hejterów i na gim, gimpus, do gimpusów też pluję na was totalnie i dlatego mam to wyznaczone, że was totalnie pluję. Do hejterów i do gimbusów, którzy sobie jaja robią. Ja dzisiaj robię śniadanie, a Kobra robi kolację, jak się mówi teraz. A i informacja do was, jeszcze raz powtarzam, zamawiajcie koszulki nasze, bluzy na tablicy kropka p l, możecie pisać na tablicy kropka p l prywatnie i możecie na fejsie prywatnym, na priv pisać. I zamawiajcie ile chcecie. Będę robił też rabaty dla was. Jak na przykład y, chcecie sto czy cztery, czterdzieści pięć koszulek, to ja będę robił rabaty, bo mam następne już koszulki już porobione. Chcecie, to zamawiajcie. Pozdrawiam.